Wola, przemysłowa dzielnica Warszawy. Siedziba Zakładów Mechanicznych imienia Marcelego Nowotki. Tu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym rozpoczęto po raz pierwszy w historii polskiego przemysłu produkcję szybkoobrotowych silników wysokoprężnych średniej mocy. Zobaczmy, jak one powstają. Zapraszamy na małą wycieczkę po fabryce. Pierwszy wydział to odlewnia. Na jej frontonie popularny znak firmowy zakładów. Odlano tutaj nie tylko popiersie patrona fabryki, lecz i wiele innych znanych pomników, dzieł sztuki, symboli dramatycznych i bohaterskich dziejów polskiego narodu. Oto materialny wkład tutejszych mistrzów odlewnictwa w pomnażanie zasobów kultury narodowej. Ale codzienna praca odlewni i jej podstawowe zadania to wykonywanie odlewów wszystkich żeliwnych i aluminiowych części silników wysokoprężnych. W ten sposób powstają korpusy pomp wtryskowych, a także inne elementy silników odlewane z aluminium. Tu natomiast na całkowicie zautomatyzowanym stanowisku odlewane są koszulki cylindrów.
Piece indukcyjne. Topi się w nich żeliwo, z którego powstaną kadłuby i głowice silników. Formy odlewnicze wypełniają się płynnym żeliwem. Za kilka godzin wyjdą z nich surowe jeszcze kadłuby silników, które trzeba będzie dokładnie oczyścić. Służy do tego specjalna komora. W niej pod ciśnieniem miliony śrutowych ziarenek omiatają dokładnie kadłub ze wszystkich zanieczyszczeń. Jesteśmy teraz na Wydziale Obróbki Mechanicznej części i podzespołów składowych silników. Wszystkie części zbliżone konstrukcyjnie obrabia się w wyspecjalizowanych gniazdach wyposażonych w nowoczesne maszyny i urządzenia. Na przykład obróbka niektórych rodzajów tarcz i wałków odbywa się na tokarkach sterowanych numerycznie. Tego rodzaju obrabiarki zespołowe służą do obróbki części o dość skomplikowanych kształtach. Obróbka jeszcze innych części na wielowrzecionowej kopiarko-frezarce. Części złączne produkowane w dużych seriach obrabia się na automatach tokarskich. A tak wygląda praca na nowoczesnym stanowisku obróbczym średnich i małych korpusów. Mechaniczna obróbka kadłubów na linii technologicznej złożonej z szeregu specjalistycznych obrabiarek. Oto niektóre jej fazy. Wstępna obróbka otworów pod tuleje na wytaczarce dwuwrzecionowej.
Frezowanie czoła kadłuba na frezarce z głowicą o dużej średnicy. Tutaj specjalna wytaczarka trójwrzecionowa obrabia w kadłubie otwory wzdłużne przeznaczone do wmontowania wału korbowego oraz wałka rozrządu. Obróbka wykańczająca kadłuba odbywa się na frezarce wielowrzecionowej. Kadłub, który schodzi z linii technologicznej, jest już gotowy do montażu. Linia technologiczna obróbki mechanicznej żeliwnych głowic silnika. Frezowanie płaszczyzn czołowych na frezarce ze stołem obrotowym. Otwory w głowicy wierci się, rozwierca i pogłębia na specjalnej trzynastowrzecionowej obrabiarce. Przenośnik rolkowy łączy cały ciąg jedenastu specjalistycznych obrabiarek zespołowych, które tworzą linię obróbczą głowic. Obróbka cieplna wałka rozrządu. Obróbka cieplna wału korbowego w piecu wgłębnym. Następna faza. Studzenie i prostowanie wału na prasie obrotowej. Obróbka tokarska wału korbowego. W szeregu operacji obtacza się zgrubnie i na gotowo ramiona wału oraz czopy główne i korbowodowe. Dalej szlifowanie wału zgrubne i wykańczające. Po obróbce szlifierskiej następuje jego dynamiczne wyważanie, a w końcowej operacji wygładzanie oscylacyjne. Wały korbowe gotowe do odbioru. Przed wmontowaniem do silników poddawane są szczegółowym pomiarom na stanowisku kontrolnym. Dokładna i wnikliwa kontrola techniczna części i podzespołów dokonywana przy pomocy nowoczesnej aparatury pomiarowej stanowi, jak wiemy, gwarancję niezawodności pracy każdego silnika.
Zakłady Wola dysponują własnym zasobnym zapleczem konstrukcyjno-badawczym, które opracowuje nowe konstrukcje silników oraz przeprowadza na bieżąco ich modernizację i adaptację zgodnie z życzeniami odbiorców i użytkowników. Laboratorium pomiarowe naszych zakładów czuwa nad stabilną, wysoką jakością całej produkcji. Wszystkie części i podzespoły silnika spotykają się w hali montażu. Niektóre z nich, nim znajdą się na obrotowym stędzie montażowym, poddawane są jeszcze dodatkowej kąpieli oczyszczającej. Montowanie wału korbowego w kadłubie silnika ma w sobie coś z ceremoniału obrzędowego. Po obrocie kadłuba na stędzie montowanie wałka rozrządu. Misterny montaż dźwigienek i zaworów w głowicach. Jeszcze wmontowanie pompy wtryskowej, szeregu części podzespołów oraz całego sprzętu.
I wreszcie po tych wielu żmudnych i pracochłonnych operacjach silnik jest już gotowy. Teraz jedzie do hamowni, gdzie w specjalnej kabinie bada się jego sprawność i działanie zgodne z obowiązującymi warunkami technicznymi. Podstawowymi wyrobami zakładów mechanicznych imienia Nowotki są dwa typoszeregi silników. Są to sześcio- i dwunastocylindrowe zmodernizowane w zakładowych pracowniach konstrukcyjno-technologicznych silniki produkowane według dokumentacji radzieckiej oraz sześcio- i dwunastocylindrowe silniki atmosferyczne i doładowane, które wytwarza się na bazie licencyjnej firmy Rheinstahl Henschel. Wszystkie silniki mają znak firmowy Wola. Oto hala montażu agregatów napędowych i zespołów prądotwórczych o mocy od stu do dwustu kilowatów napędzanych silnikami naszej produkcji. Wyroby te, w zależności od zastosowania i życzeń odbiorców, wyposażane są w mechanizmy przenoszenia momentu, takie jak sprzęgła elastyczne, sprzęgła wyłączalne oraz przekładnie redukcyjno-nawrotne. Trzeba wiedzieć, że silniki ze znakiem Wola o mocy od stu pięćdziesięciu do pięciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych pracują w kilkudziesięciu różnych zastosowaniach. Znajdziemy je między innymi w pejzażu z wieżą wiertniczą podczas wierceń geologicznych w różnych strefach klimatycznych. Cały mechanizm wiertni napędzany jest zestawem agregatów naszej produkcji. Silniki Wola już dawno temu sprawdziły się w pracy urządzeń wiertniczych, zyskując zasłużenie dobrą opinię w wielu krajach świata. To też zapotrzebowanie na nie w branży wiertniczej stale wzrasta. Fabryczna służba serwisowa zapewnia stały dozór konserwacyjny oraz pomoc przy wykonywaniu napraw wszystkim naszym urządzeniom znajdującym się w eksploatacji w kraju i za granicą. Agregaty produkcji naszych zakładów stosuje się również do napędu pomp płuczkowych.
Inny typ silników wysokoprężnych marki Wola zastosowano w kolejnictwie, między innymi w lokomotywach przemysłowych i przetokowych, a także maszynach do robót torowych. Podobnie w budownictwie w wielu rodzajach ciężkich koparek i maszyn budowlanych. Stocznia śródlądowa. I tu dotarły nasze silniki stosowane jako napęd główny dużych barek motorowych i różnego rodzaju pchaczy. Także wiele innych jednostek rzecznych służących do prac pogłębieniowych wyposażonych jest w agregaty napędowe marki Wola. Morskie odmiany silników Wola odpowiadają w pełni wymaganiom Polskiego Rejestru Statków, jak również wymaganiom zagranicznych morskich towarzystw klasyfikacyjnych, co pozwala na używanie ich jako napędu głównego lub pomocniczego na różnego rodzaju morskich jednostkach pływających. Między innymi na statkach ratowniczych, które wymagają urządzeń o najwyższym stopniu niezawodności. Pełnomorski trawler rybacki wypływa na połów. Łowić może nie tylko na Bałtyku, lecz i na innych dalekich akwenach. W jego maszynowni pracują niezawodne silniki marki Wola. Natomiast morskie statki wycieczkowe, takie jak ten nowoczesny katamaran pasażerski, wyposażane są w pochodzące z naszych zakładów zespoły prądotwórcze. Zespoły prądotwórcze Wola stosowane są także jako rezerwowe źródło energii elektrycznej, między innymi w szpitalach i w ogóle wszędzie tam, gdzie przerwa w dopływie prądu grozi poważnymi konsekwencjami i stratami, na przykład w fermach hodowlanych.
Także na obszarach upraw szklarniowych. Nasze przenośne zespoły prądotwórcze służą też jako podstawowe źródło energii elektrycznej na terenach w ogóle pozbawionych sieci zasilającej. Zakłady Mechaniczne imienia Marcelego Nowotki wystawiają swe wyroby na wielu liczących się międzynarodowych targach i wystawach, zdobywając wszędzie wyrazy uznania. Ekspozycja na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Oto nasze szybkoobrotowe silniki wysokoprężne, agregaty napędowe i zespoły prądotwórcze. Pracują w ponad czterdziestu krajach na wszystkich kontynentach. Ich główne zalety to niskie zużycie paliwa i oleju, łatwa obsługa, duża niezawodność i długi okres żywotności. Ten znak to synonim wyrobów najwyższej jakości.